Jeszcze zanim odcinek, to za zachęcam do subskrybowania kanału, bo zostało jeszcze czterdzieści osiem subów i mamy całe tysiąc subów, także zachęcam do subowania. No dzień dobry, ja jestem Smaniak, a tu jak widzicie, e, no kloce, no, no Minecraft. E, witam was dzisiaj w Minecrafcie, bo tak w sumie, no, no czemu nie? Minecraft jest, Minecraft był, Minecraft będzie. E, seria się będzie nazywała już nie wiem jak, ale oczywiście ja was nie witam. E, czemu ja też, ja też shader może włączę, co? Jednak będzie lepiej. E, shadery wyłącz. Może będzie mniej, może będzie mniej lagów, ale będzie lepiej. Nie wiem, jak to wyjdzie, zobaczymy. Witam Minecraft. E, tak. Skrzynka oczywiście jakaś jest, jest siekierka, jest kilofik. Jak, jak na razie sobie wezmę sobie kilof. E, kurde, coś może pokopać jakiś. O, owce. Oddaj. Oczywiście wersja jeden piętnaście dwa. Dobra, trochę żarełka będzie z owców. <clears throat> No i tak. E, jak widzicie, jak oczywiście kto był na live, ten wie. Na kanale mam teraz dość duże zmiany. Jeżeli chodzi w sumie o content. Oczywiście farming zostaje. Już nie wiem w jakiej, jak, jak często będzie na, na kanale. Ale no zostaje. Jak widzicie, dzisiaj mamy Minecrafta na kanale wprowadzonego. Będą oczywiście też inne gierki, a nie tylko Farming i Euro Truck. O, dokładnie. I oczywiście tak. To co to kurde jest? Góry, nie, góry, nie góry. E, oczywiście tak. E, jeżeli, jeżeli wam się seria podoba, to możecie zostawić oczywiście łapkę w górę, mm, komentarz i oczywiście subskrypcję też. Lecimy po tysiąc od kurde czterech lat. No to, ale to tam mniejsza o to. Od ilu? Dobra. E, kamień.
Tak o. Crafting jest w takim razie robiony. Eee, oczywiście kill off kamienny się przyda zrobić. Oczywiście tak o. Trzeba było to ogólnie coś pokopać Cieka- ciekawego. Jakieś kamyczka, jakieś coś. E, I ogólnie teraz będzie w tym momencie. Czym jest? W tym momencie ja, ja zrobię cięcie. Także widzimy się po cięciu. Ja sobie ogólnie tak łażę, łażę po, po świecie, patrzę. No tutaj mamy żelazo, to myślę wykopię. Już wykopałem sobie chyba te trzy albo, albo cztery żelaza. I jest ogólnie jakiś taki mniejszy cave, o, znowu żelazo. A węgla brak. No to poradzisz. No idę, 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 patrzę. Węgiel. Idziemy wykopać węgiel, bo on się akurat zawsze przyda. A tego to akurat trochę dużo jest, także no. Będzie dobrze. O, już są nowe receptury do robienia. I teraz ogólnie takie pytanko do was, czy podoba wam się taki format odcinków, jaki teraz jest, czyli mianowicie yy, ja sobie gram, coś tam chwilę, coś tam wytnę, chwilę gram, jak coś ciekawszego, jak coś ciekawszego jest do, do robienia, to wam pokazuję, jak nie, to nie. Czy wolicie oglądać pełen gameplay, jaki po prostu jest yy, gry? Napiszcie w komentarzu. Ogólnie to zrobiłem sobie łódeczkę i w tym momencie sobie płynę w poszukiwaniu jakiegoś ciekawego terenu, na którym by się można było osiedlić, bo te góry, które są tam, tak mi trochę nie odpowiadają. Tutaj zimowy biom też tak, tak średnio. Ten to jest w sumie też tak trzy na pięć. Eee, Jeżeli coś ciekawego znajdę, to wam po prostu się odpalę na nowo. Eee, chyba ogólnie w tym momencie znalazłem miejsce na domek mój docelowy. To jest tamta wyspa właśnie. Tam o, jak widzicie. Tam tak średnio, tu też tak średnio, chociaż tu można jakiś ciekawy most odwalić. Tu tak stąd, tu o. No także co? Ja płynę dalej. No i cięcie. I tak przy okazji, jak ja tu jestem już, to zrespię się statek piracki, także zobaczmy, co ciekawego może, może na nas czekać w sumie w tym statku. Jakieś skarby może będą? Nie wiem, jak to wyjdzie.
Ale tu ogólnie mam plan się osiedlić albo tam. Zresztą tam biom zimowy, tak średnio, ale tam to jak najbardziej, tu. Na, na tej tutaj wyspie. Dobra. Statek piracki. No dzień dobry. To się chyba tutaj zatopiło ciekawie. No pach, pach, płyteczki, proszę bardzo. Całość teraz trzeba tutaj oczywiście zniszczyć. O, skrzyn. Uhuhu, bogactwo. Emeraldy, lapis. Iron jeszcze do tego. I jeszcze bryko, do tego jeszcze bryko żelaza. W sumie tak, tego nie potrzebuję. Nie potrzebuję. Nie potrzebuję. Potrzebuję. I ogólnie mam w eku takie trochę bardzo syf, bym powiedział. Ale to tak fest syf mam, mówiłem, całe te. Tu chyba powinna być skrzynka jeszcze jedna. Ale czy o, o taka, czy, czy, czy takowa tutaj będzie, to ja nie mam pojęcia. No ale zobaczyć zawsze można, nie? Ogólnie mamy już teraz noc w tym momencie. Prześpimy się w tym miejscu. Oczywiście łóżeczko, idziemy spać. Jak najbardziej. Aha. <laughs> Utopce. Już. Kurde, to w ogóle jest to jakoś dziwnie porobione. Porozbijane jakieś takie dziwne. O, jest skrzynka. T N T! Pszenica. Dobra, jest. Nie ma tu co prawda żadnej chyba innej skrzynki już. Ale chociaż może. Te utopiec.
Łowca potworów, jak najbardziej. Albo tam może? Tam idziemy się budować. Tak, tam będzie picobello, jeżeli chodzi o ten, jeżeli chodzi o budowanie się. Wszędzie jest blisko. Wszystko fajnie. Także <clears throat> ja tam dopłynę, wykaczuję trochę terenu i widzimy się z powrotem. E, ogólnie jak, jak to stan obecny, to tak, e, jesteśmy sobie na tutaj tej wyspie otóż. Wyspie, można powiedzieć, krzyży. Proszę bardzo. To może nie. O, proszę bardzo. Wyspa dwóch krzyży. Czemu nie? E, tu jest taka mała klitka zrobiona, byleby w sumie mieć jakiś start na tej tutaj otóż wyspie. E, tak o, w statku oczywiście były emeraldy, T N T, bryłki żelaza, szmaragdy i żelazo. Z, że, jeżeli chodzi o, o żelazo, to zaraz będzie, zaraz będzie ono wy-, wykorzystywane. Ja sobie teraz zrobię jeszcze, y, kil-, jeden, jeden piecyk i skrzynkę. W sumie dwie, w sumie dwie skrzynki. E, tak o. E, nie mam już oczywiście jednej tej. Jednego drewna nie mam. Super. Dobra, drewno jest. Skrzynka oczywiście też jest porobiona w tym momencie. Tutaj pochodnia sobie stąd idzie. Eee, <clears throat> oczywiście tak. Tu o całe te. Jeszcze potrzeba oczywiście jednej tej, jednej deski. Drzwi są zrobione. Dobra, drzwi mamy w tym momencie zrobione. Do klicki. Taka mała klicka, ale jest. Jak na pierwszy raz to wystarczy. Eee, ewentualnie można tutaj trochę skopać e, górę, żeby sufit nie był na dwie kratki, a ty-, tylko na trzy. Oho. To nieźle. W takim razie. Dobra, tutaj pach, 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 pach. Dobra.
<clears throat> Tu zostaje oczywiście trzy razy dwa. Mm, dobra, jakoś to wygląda. Także no nie jest źle. Minut w tym momencie mam jedenaście. I tak o. E, jakiś pomy-, jakiś zalążek na serię ogólnie jest. Znaczy seria, seria będzie tak czy siak, tylko... No, ma, ma to ogólnie pustynię chyba z wioską. Ale też pójdziemy sobie jednak w odcinku drugim. Mm. To ewentualnie mogę teraz pochodzić i poświetlać cały teren. Jednak wypadało chyba wiedzieć, gdzie mamy naszą małą klitkę. Bo jak, bo jak ja się teraz w tym momencie zgubił, to by nie było takie ciekawe. Aż. No dobra, jest nasza klik, jest zrobiona klit, klitka mała. Tu ona, ona będzie ogólnie kiedyś chyba zburzona. Eee, i tu powstanie sobie ogólnie jakaś taka większa chata. Jak mi się wydaje. Minut mamy w tym momencie trzynaście. Eee, co ja mogę więcej powiedzieć? Eee, tak, zapraszam wszystkich do opisu oraz do komentarzy, żeby pisać komentarze i żeby na kanale była trochę większa aktywność. Oczywiście zachęcam do wbijania na grupę Sąsiada Farminga. Link oczywiście też w opisie będzie, jak najbardziej. Eee, <clears throat> zachęcam oczywiście do subowania, subowania kanału. Jeszcze brakuje na chyba czterysta parę subów i, i mamy tysiąc. Także no, wielkie osiągnięcie będzie w takim razie, będzie light jakiś ciekawszy. Mm. No i co dalej? Mm. Jak na razie, jak na razie to sobie wszystko walę do, do skrzynki jednej. I będzie git. <clears throat> No i tak. E, to już było na tyle w tym odcinku. Zapraszam na kolejne odcinki <clears throat> z Minecrafta. A oczywiście na serię z G T A, która się <clears throat> pojawi jakoś chyba w piątek. E, także ja wam dziękuję za ten odcinek. Do kolejnego. Trzymajcie się. No i cześć.